Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. 26 grudnia 2020 roku, sobota, prawda? Dzisiaj jest tak zwany drugi dzień Bożego Narodzenia, czyli święta, które się obchodzi w Kościele katolickim. Ja jednakże nie będę mówił o tej tradycji, ale po prostu chciałem z tej okazji, widząc, że dużo ludzi właśnie rozmyśla na temat właśnie objawienia się Boga, Boga, który narodził się w ciele ludzkim jako człowiek, w ciele Jezusa Chrystusa, no jest bardzo, bardzo dobrą nowiną, prawda? Bo na tą dobrą nowinę przecież zapowiadaną w prawie i u proroków, i te proroctwa były wszystkie opisane w Starym Przymierzu, w Starym Testamencie, prawda? Na tą dobrą nowinę czekało bardzo wielu ludzi. Oczywiście tutaj teraz mówię o narodzie, który nazywał się Izrael. Oczywiście na mapie dzisiaj dalej istnieje ta nazwa Izrael, ale już można powiedzieć, że ludność, która tam mieszka teraz na tych terenach, na tym terenie, mało co ma wspólnego tak naprawdę z rdzennymi Izraelitami. Więc tak jak mówiłem, w tym narodzie izraelskim ludzie oczekiwali właśnie przyjście Mesjasza, bo było zapowiadane zbawienie, że Mesjasz przyniesie temu narodowi zbawienie, prawda? I rzeczywiście Jezus Chrystus przychodząc, a dokładnie Bóg, który objawił się w ciele Jezusa Chrystusa, usunął to przekleństwo, które ciążyło na narodzie izraelskim, a które to ciążyło w prawie Mojżesza, w którym było. Właśnie Jezus to przekleństwo usunął, więc można powiedzieć, że wraz z przyjściem na świat Jezusa Chrystusa przyszło wielkie błogosławieństwo na ten naród. Bardzo wielkie błogosławieństwo, bo dowiadujemy się też przecież właśnie z Nowego Testamentu, z Nowego Przymierza, że Jezus był nie tylko Mesjaszem, nie tylko królem, ale także arcykapłanem, najwyższym arcykapłanem, prawda? I teraz tak się akurat składa, że to w Księdze Kapłańskiej są opisane błogosławieństwa i przekleństwa. I na temat tego, kto tak naprawdę nadał te przekleństwa, zrobię, mam nadzieję, w niedługim czasie oddzielne nagranie, dlatego że postać, która ukrywała się za tego anioła światłości, które rzekomo dawało prawo życia, a tak naprawdę to prawo tylko niosło śmierć. W tym prawie były błogosławieństwa i przekleństwa, ale właśnie dowiadujemy się, że bo Jezus powiedział, że przyszedł dać świadectwo prawdzie. I dzięki właśnie Jezusowi dowiadujemy się, że Bóg jest miłością. I rzeczywiście Bóg nie rzuca żadnych przekleństw, bo błogosławieństwa i przekleństwa, które są opisane w Księdze Kapłańskiej, przekleństwa, czyli przekleństwo to nic innego jak klątwy, które zostały wypowiedziane i potem tak Izraelici też postępowali, rzucali klątwy na inne narody, czyli anatemę, którą też rzucał nie jeden papież, prawda? To postępowanie, takie przekleństwa nie pochodzą od Boga, tak jak już powiedziałem, bo Bóg jest miłością i Bóg nie przeklina żadnego człowieka, nie rzuca na niego jakieś uroki, czary, bo klątwy, różnego rodzaju właśnie klątwy, przekleństwa, to jest nic innego jak to jest okultyzm, to są czary i magia. I tak jak powiedziałem, zrobię osobne nagranie, gdzie wykażę, kto tak naprawdę krył się za nadaniem tych przekleństw. Bo nie było to rolą kapłanów, a jak powiedziałem wcześniej, Jezus jest arcykapłanem, prawda? Jest najwyższym arcykapłanem i rolą kapłanów prawdziwego Boga nie jest rzucanie przekleństw, nie jest rzucanie klątw. I teraz wam to pokażę, bo w Księdze Kapłańskiej właśnie W Księdze Kapłańskiej czytamy tak. To będzie Księga Powtórna, przepraszam, w Księdze Powtórzonego Prawa w 10 rozdziale czytamy tak. Ja zacznę od wersetu, może tutaj to jest werset 6. Synowie Izraela udali się wtedy z Berot, posiadłości synów Jaakana, do Mozery, gdzie zmarł Aaron i gdzie go pochowano. Jego następcą na urzędzie arcykapłana został Eleazar. Stamtąd ruszyli do Gudgoda, a z Gudgoda do Jotbata, krainy, w której jest wiele bystrych potoków. Wtedy to oddzielił Jahwe pokolenie Lewiego i przeznaczył je do noszenia Arki Przymierza Jahwe, czyli do noszenia Arki Przymierza Jahwe. I teraz uwaga, mieli oni być zawsze w gotowości przed Jahwe, mieli mu służyć i błogosławić w jego imię, co też czynią do dnia dzisiejszego. Widzicie? Rolą kapłanów było błogosławić. Przeczytam jeszcze raz. Mieli oni być zawsze w gotowości przed Jahwe, mieli mu służyć i błogosławić w jego imię, co też czynią do dnia dzisiejszego. Rolą kapłanów było błogosławienie, a nie rzucanie klątw i przekleństw. Tak jak powiedziałem, w innym nagraniu wykażę, kto się krył za nadaniem tych przekleństw. I teraz, tak jak mówiłem, dobrą nowiną jest to, że przyszedł właśnie Mesjasz, żeby te przekleństwa usunąć, prawda? Wraz właśnie z przyjściem Mesjasza przyszły też i błogosławieństwa. I ja chciałbym właśnie przeczytać te błogosławieństwa, które czytamy w Ewangelii Mateusza, prawda? One są w 5 rozdziale. To jest bardzo znany ten rozdział ze względu na tak zwane słynne kazanie na górze, prawda? Przeczytamy sobie od 5 rozdziału kazanie na górze.
Widząc tłumy, wstąpił Jezus na wzgórze i usiadł, a uczniowie Jego zbliżyli się doń. Otworzywszy tedy usta swoje, nauczał ich, mówiąc. I to teraz piszę 8 błogosławieństw. Od 3 wersetu, 5 rozdział Ewangelii Mateusza. Błogosławieni ubodzy duchem, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem odziedziczą ziemię. Błogosławieni, którzy cierpią głód i odczuwają pragnienie sprawiedliwości, albowiem będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem dostąpią miłosierdzia. Błogosławieni czystego serca, albowiem zobaczą Boga. Błogosławieni, którzy zabiegają o pokój, albowiem będą nazwani synami Boga. Błogosławieni, którzy znoszą prześladowania dla sprawiedliwości, do nich bowiem należy Królestwo Niebieskie. Widzicie? Piękne, piękne błogosławieństwa. I są jeszcze piękne dwa błogosławieństwa właśnie w Księdze Objawienia, czyli w Apokalipsie Jana. Ale zanim tam przejdziemy, ja jeszcze pominąłem, bo chciałem przeczytać coś innego, mówiąc o tym, że właśnie rolą kapłanów jest błogosławić, a nie rzucać klątwy i czynić zło ludziom. Chciałem wam przeczytać jeszcze ten werset, który był właśnie z Ewangelii Łukasza, prawda? Z Ewangelii Łukasza i to był, który to był rozdział? A, tu jest 9 rozdział i to będzie od wersetu 57. O naśladowaniu Jezusa. Gdy byli w drodze, powiedział ktoś do niego: pójdę za tobą, dokąd tylko się udasz. Lecz Jezus powiedział do niego: lisy mają swoje nory, a ptaki gniazda. Tylko Syn Człowieczy nie ma gdzie głowy skłonić. A to do drugiego rzekł, ale to nie było to, co chciałem wam przeczytać. Gdzie to było? Dobrze, jak zwykle jakiś chochlik zły, ale to wszyscy znają, prawda? Kiedy... Czekajcie, gdzie to było?
Który to był spór uczniów? Możliwe, że... A to było chyba to, nie gościni Samarytanie. 9 rozdział od 51 wersetu. A gdy już nadchodziły dni wzięcia go z tego świata, zdecydował się nieodwołanie iść do Jerozolimy. Wyprawił więc przed sobą posłańców, a ci udali się do pewnego miasta w Samarii, aby mu przygotować miejsce. Lecz nie przyjęto go tam, jako że kierował się ku Jerozolimie. Wówczas Jakub i Jan, uczniowie jego, widząc to, powiedzieli: Panie, jeśli chcesz, to powiemy, żeby ogień zstąpił z nieba i pochłonął ich. Lecz on, odwróciwszy się ku nim, skarcił ich, mówiąc: czy nie wiecie, jakiego jesteście ducha? Widzicie? To nie jest rola kapłanów. A dowiadujemy się przecież od apostołów, że jesteśmy kapłanami, królestwem wybranym, tak? Jesteśmy kapłanami. I rolą kapłanów nie jest złorzeczenie, rzucanie klątw i tym podobne rzeczy. I tam jak żeśmy przeczytałem te właśnie błogosławieństwa z Ewangelii Marka, to zanim jeszcze przejdę do ostatnich dwóch pięknych błogosławieństw, czyli tej dobrej nowiny, którą nam przyniósł właśnie Jezus Chrystus, dzięki temu, że się narodził. Ja tutaj chciałem jeszcze przeczytać właśnie z listu apostoła Pawła. To jest list do Hebrajczyków i to będzie 7 rozdział i od wersetu 11. Tytuł jest taki: Chrystus a kapłani z pokolenia Lewiego. Jeśli więc doskonałość już została osiągnięta przez kapłaństwo wywodzące się od Lewiego, lud bowiem otrzymał prawo oparte na tym kapłaństwie, to po cóż było ustanawiać jeszcze inne kapłaństwo, to na wzór Melchizedeka, zamiast pozostawać przy kapłaństwie według Aarona.
Otóż ze zmianą kapłaństwa wiąże się też potrzeba zmiany prawa. Ten zaś, do którego odnoszą się powyższe słowa, Jezus, należał przecież do pokolenia, z którego nikt nie służył ołtarzowi. Wiadomo zaś, że Pan nasz należał przez swe narodzenie do pokolenia Judy. Tymczasem Mojżesz wcale nie wspomina o kapłanach, którzy by pochodzili z tego pokolenia. Wszystko staje się jeszcze bardziej jasne wobec faktu, że oto pojawia się inny kapłan na wzór Melchizedeka i jest kapłanem nie na mocy przepisów ludzkiego prawa, lecz z powodu nieprzemijającego życia. W rzeczywistości bowiem tak mówi o nim Pismo, czyli o Jezusie. Jesteś kapłanem na wieki na wzór Melchizedeka. Tak więc zostało zniesione uprzednie istniejące prawo, gdyż okazało się słabe i nieużyteczne. Niczemu bowiem nie dało pełnej doskonałości. Miejsce prawa zajęła nadzieja lepszej przyszłości i poprzez tę nadzieję zbliżamy się do Boga. Co więcej, towarzyszyła temu przysięga Boża, podczas gdy inni zostawali kapłanami przez jakiekolwiek przysięgi. A Jezus mówił, na nic nie przysięgajcie. Przez jakiekolwiek przysięgi. Tymczasem On, Jezus, został kapłanem na mocy specjalnej przysięgi tego, który doń powiedział. Który doń powiedział. Gdzieś mi to uciekło. A, który doń powiedział. Pan złożył przysięgę i nie będzie żałował. Ty jesteś kapłanem na wieki. Wskutek tego Jezus zapewnił nam także wyższość nowego przymierza. Poza tym, podczas gdy tam wielu kolejno zostawało kapłanami, gdyż śmierć trwać im nie pozwalała na wieki, to ten, ponieważ trwa na wieki, posiada kapłaństwo wiekuiste. Chrystus doskonałym kapłanem. Także warto sobie tutaj przeczytać ten list do Hebrajczyków, rozdział 7 i może nawet 8. I na samo zakończenie właśnie chciałbym Wam przeczytać jeszcze dwa wersety, które dotyczyły błogosławieństwa, czyli tej pięknej, dobrej nowiny, która przyszła wraz z Jezusem Chrystusem. Tutaj z objawienia, z Apokalipsy Jana, 9, 19 rozdział i werset będzie 9.
To jest to, jak Jan ma wizję i rozmawia teraz tutaj z aniołem. I anioł do Jana mówi tak. Potem rzekł do mnie, napisz, błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę godową baranka. I ostatni werset. Tutaj będzie Księga Objawienia, Apokalipsa Jana, to będzie 22 rozdział i werset będzie 14. Tak, 14. Błogosławieni, którzy płuczą swe szaty, ci będą mieli władzę nad drzewem życia i poprzez bramy wejdą do miasta. Na zewnątrz zaś pozostaną psy, czarownicy, ci co złorzeczą, przeklinają, rozpustnicy, mordercy, bałwochwalcy oraz wszyscy, którzy znajdują upodobanie w kłamstwie i nim żyją. I tym właśnie to wersetem zakończę to nagranie. Dziękuję za Waszą uwagę. Ta-na-na-na.